Tym cudem jest obecność w Krakowie wśród nas najwybitniejszych żyjących poetów świata z wielu krajów. Tym cudem jest zainteresowanie towarzyszące poezji, obecność Państwa tutaj tak liczna. Chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać. Chciałem przywitać także naszych telewidzów, ponieważ po raz pierwszy w historii polskiej telewizji wieczór poetycki transmitowany jest na żywo w kanale Kultura.
I loved strawberry jam and the dark sweetness of a woman's body. Also, well-chilled vodka, herring and olive oil, scents of cinnamon, of cloves. So what kind of a prophet am I? Why should the Spirit have visited such a man? Many others were justly called and trustworthy. Who would have trusted me? For they saw how I empty glasses, throw myself on food, and glance greedily at the waitress's neck. Flawed but aware of it, desiring greatness, able to recognize greatness wherever it is, and yet not quite, only in part, clairvoyant. I knew what was left for smaller men like me. A feast of brief hopes, a rally of the proud, a tournament of hunchbacks, literature.
Te korytarze, te korytarze, którymi idę przy blasku pochodni, słysząc, jak woda kapie na strzaskane płyty. W głąb, w głąb góry. W niszach popiersia przyjaciół, oczy ich marmurowe, tylko światło i cień kładą krótko na twarzach cierpki grymas życia. Tak, coraz dalej, labiryntem, w ciemne wnętrze, bez koboldów, z echem własnych kroków, aż pochodnia zgaśnie na niewidomym zakręcie i tam, gdzie przeznaczone, zamienię się w kamień, ale u wejścia, które zamknięte głazem lawiny będzie zapomniane, w jodłowym lesie, nad spadającym z lodowca potokiem. Ułania urodzi cętkowanego jelonka i powietrze rozwiane rozwinie swoje piękne, liściaste spirale innym oczom, jak mnie kiedyś. Każdy smak nieodkryta będzie na nowo, każda radość poranka, każdy smak jabłka zerwanego na wysokim sadzie. Więc mogę być spokojny o to, co kocham. Ziemia poniesie akwedukty, amfory, świeczniki mosiężne i kiedyś, któregoś dnia, psy goniące niedźwiedzia wpadną w skalną szczelinę i ludzie z dalekich pokoleń odczytają na ścianach kanciaste nasze litery. Zdziwią się, że z tego, co ich cieszyło, znaliśmy tak wiele.